Na obozie w Wałczu jest z nami Maciek Polok. Cześć, Maćku.
Cześć, witam wszystkich.
No to powiedz, co u Ciebie, bo fani MMA dawno Cię nie widzieli, cały czas koncentrujesz się na startach w parterze przed tą Mistrzostwa Świata w Kanadzie w grapplingu, no to powiedz może najpierw o przygotowaniach do tego startu.
No, ja standardowo trenuję cały rok, także nie robię żadnych przygotowań specjalnych, no oprócz tego tutaj tych 3 dni w Wałczu. No cały czas próbuję być w formie, bo cały czas też trenuję innych, jestem głównym trenerem w 2 miastach, także to mi dużo czasu zajmuje, no ale staram się utrzymywać formę.
Właśnie wszystko wskazuje na to, że to będzie ostatnia impreza z tego grapplingu filowskiego, nie, Fila rezygnuje z tej formuły. Jak się odniesiesz do tej sytuacji? Czy dla Ciebie to duży zawód?
Znaczy nie było nigdy za dobrze, bo widziałem, że ten grappling nie był traktowany za bardzo poważnie przez Phila. Dobrze było, że mogliśmy jeździć, jakieś tam ciekawe doświadczenia, Pekin, teraz będzie jeszcze Sankt Petersburg, ta olimpiada, no ja się cieszę z tego, co było, a nie będę płakać, że coś tam się zepsuło, no nie mamy na to wpływu, no będę cały czas jest gdzie startować, także no szkoda, bo dobrze, znaczy akurat reprezentacja Polski była, fajna atmosfera była na wyjazdach, także mieliśmy jakieś obozy, no fajnie to wyglądało wszystko, także szkoda, ale no płakać nie będę.
A planujesz zakończyć przygodę z grapplingiem złotem na Mistrzostwach Świata?
No planuję, no będę się starał, także tak jak na każdej imprezie tam się wszystko, no zobaczymy jak wyjdzie, bo wiadomo, że sędziowie różnie bywa. Akurat na imprezach grapplingu jest krótka walka, także zawsze można gdzieś tam się potknąć po drodze, ale będę się starał.
No, ostatnio na Mistrzostwach Świata w Skale to mimo tego, że sędziowie nie pomagali, to sobie poradziłeś. A tak jak mówiłeś, pracujesz w dwóch miastach, tu też jest Maciek Browarski z AKS-u Chorzów, gdzie trenujesz, to może opowiedz o tej współpracy z AKS-em Chorzów, na czym to polega i jak tam, jak ci się z tym klubem współpracuje?
Znaczy klub to jest praktycznie, my jesteśmy w tym klubie, my go tworzymy. Startujemy pod AKS-em Chorzów, tam razem z kolegą Romkiem Hermanem mamy tam sekcję po prostu jiu-jitsu. Teraz od września mamy nową, będziemy mieć prawdopodobnie, jak nam się uda to wszystko pozałatwiać nową salę, także dosyć, dosyć dużą, także was zaprosimy na otwarcie. Wtedy już zrobimy takie pełne MMA, może tam klatkę wstawimy, także myślę, że wtedy się to fajnie rozwinie. Na tym się teraz skoncentrujemy w wakacje, żeby to wszystko poukładać i żeby od września ruszyć z taką fajną salą, już żeby było wszystko, bo teraz jest ciężko, bo tam mamy dosyć fajną salę, ale mamy te godziny tak poukładane, że ktoś tam po nas wchodzi, trzeba wychodzić, nie mamy praktycznie MMA. Maciek to tam robi z nami jiu-jitsu, sam sobie robi boks i tak naprawdę pełnego MMA to nie ma gdzie robić, no nie mamy, nie ma takiej możliwości, także myślę, że od września się to zmieni.
W listopadzie 2011 roku po raz ostatni walczyłeś w MMA. Porażka tam niejednogłośną decyzją. Planujesz jeszcze powrót do startu w MMA, czy będziesz się już koncentrował tylko i wyłącznie na parterze?
Tak naprawdę nie wiem, no zobaczymy. Na razie nie robiłem nic za bardzo, przez ostatnie pół roku miałem tam inne rzeczy. Teraz myślę, że się skoncentruję bardziej na tym klubie, no może jak to wszystko poukładam, to będę chciał, ale myślę, że w 6-6 może nawet, bo ważę 70, no to jak będą jakieś pewnie, jak będzie jakaś ciekawa propozycja, ale myślę, że nie teraz, to skorzystam. Ale no jeszcze mam 33 lata, także jeszcze mam trochę czasu.
No to dziękuję Ci bardzo za wywiad. Mam nadzieję, że zobaczymy Cię jeszcze w walce MMA. Z mojej strony to by było wszystko. Jeśli chciałbyś jeszcze komuś podziękować, pozdrowić czy wymienić sponsorów, to proszę bardzo, chwila dla Ciebie.
No główny sponsor, znaczy jedyny sponsor Manto, bardzo, bardzo im dziękuję za wsparcie. No a pozdrawiam wszystkich, nie będę wymieniał, bo tutaj za dużo by było ludzi. Wszystkich moich uczniów, wszystkich, którzy mi pomagają, także no i całą rodzinę z żoną.
Dzięki.